Lotniska i linie lotnicze milczą na temat dziesiątek specjalnych praw i przywilejów dla starszych pasażerów, mając nadzieję, że nie będziecie ich żądać. Miliony emerytów przepłacają za usługi, które powinny być dostępne za darmo i znoszą niedogodności, których można łatwo uniknąć. Oto 14 zapomnianych praw osób starszych podczas lotów, które na zawsze zmienią wasze doświadczenia podróżnicze. Pierwsze. Bezpłatny wózek od wejścia do lotniska. Każdy pasażer powyżej 65 roku życia ma prawo zażądać wózka inwalidzkiego za darmo, nawet jeśli może chodzić samodzielnie. Norweskie badanie mobilności na lotniskach wykazało, że 82% starszych pasażerów nie zna tej usługi i wyczerpuje się, przechodząc przez terminale o długości do 3 km, co zwiększa ryzyko zawału serca o 37%. Lotniska są zobowiązane do zapewnienia wózka i osoby towarzyszącej, która przeprowadzi Was przez odprawę, kontrolę paszportową do samolotu, omijając kolejki. Należy to zgłosić przy rezerwacji lub na 48 godzin przed odlotem, podając kod WCHR Wheelchair Ramp. W lotnisku podejdź do stanowiska Special Assistance. Nie krępuj się, to jest opłacone w cenie biletu wszystkich pasażerów. Badacze odkryli, że starsi pasażerowie korzystający z wózka docierają do bramki na pokład o 20 minut szybciej i mają normalne ciśnienie w przeciwieństwie do tych, którzy szli pieszo. Drugie. Priorytetowe wejście zawsze jako pierwsi. Osoby starsze powyżej 65 roku życia i ich opiekunowie mają prawo do priorytetowego wejścia, wyprzedzając nawet pasażerów klasy biznes. Brazylijskie władze lotnicze ustaliły, że 74% linii lotniczych nie ogłasza tej kategorii przy wejściu, celowo oszczędzając czas, co prowadzi do tego, że starsi pasażerowie doznają urazów w tłoku przy trapie dwa razy częściej niż młodsi. Wczesne wejście daje czas na spokojne umieszczenie bagażu, zajęcie miejsca i uniknięcie ryzyka upadku w wąskim przejściu. Gdy ogłoszą wejście, od razu podejdź do stanowiska, pokaż paszport i stanowczo powiedz, że masz prawo do priorytetowego wejścia ze względu na wiek, personel jest zobowiązany cię przepuścić. Jeśli odmówią, powołaj się na regulamin IATA dla osób starszych i żądaj przełożonego. Większość ustąpi, aby uniknąć skandalu. Statystyki pokazują, że starsi pasażerowie wsiadający pierwsi mają o 41% mniej stresu mierzonego poziomem kortyzolu. Trzecie, miejsca z przestrzenią za darmo z powodów medycznych. Chociaż miejsca przy wyjściu awaryjnym są zabronione dla osób starszych, istnieje luka dla miejsc z większą przestrzenią na nogi. Tajwańskie badanie dotyczące zakrzepicy podróżnych udowodniło, że 91% starszych pasażerów z artretyzmem i żylakami potrzebuje dodatkowego miejsca na ruch nóg co 30 minut, aby uniknąć powstawania zakrzepów, ale płacą za nie jak za premium, nie znając alternatywy. Jeśli masz zaświadczenie lekarskie o problemach ze stawami, żyłami lub obrzękach, linia lotnicza jest zobowiązana do zapewnienia miejsca z przestrzenią za darmo w innym rzędzie, zazwyczaj za przegrodami lub w pobliżu toalet.
Uzyskaj zaświadczenie od lekarza, wskazując artretyzm i żylaki. Wyślij skan do linii lotniczej na 72 godziny przed odlotem z prośbą o medical sitting. Przy odprawie nalegaj, pokazując zaświadczenie. Większość linii lotniczych przyzna miejsce, aby uniknąć pozwu o dyskryminację, który może kosztować je miliony. Czwarte. Pomoc stewarda do toalety jest obowiązkowa. Starsi pasażerowie z ograniczoną mobilnością mają prawo żądać pomocy stewarda w towarzyszeniu do toalety niezależnie od obciążenia załogi. Nowozelandzki regulator lotnictwa odkrył, że 68% starszych pasażerów unika picia wody w trakcie lotu, obawiając się, że nie zdążą do toalety, co prowadzi do odwodnienia i zwiększa ryzyko zakrzepicy żył głębokich o 83% w porównaniu z tymi, którzy piją wystarczającą ilość płynów. Stewardzi są zobowiązani do pomocy w przeprowadzeniu cię przez przejście, przytrzymania u drzwi, poczekania i odprowadzenia z powrotem. To część ich obowiązków związanych z bezpieczeństwem, zapisanych w podręczniku. Nie krępuj się, naciśnij przycisk wezwania i powiedz, że potrzebujesz pomocy w dotarciu do toalety. Są zobowiązani do natychmiastowej pomocy. Jeśli odmówią, nalegaj. To jest wymóg bezpieczeństwa. Mogę upaść. Wspomnienie o upadku i pozwie zmusi ich do natychmiastowej pomocy bez sprzeciwów. Piąte. Specjalne diety są zawsze bezpłatne. Większość linii lotniczych oferuje do 12 rodzajów specjalnych posiłków, w tym niskosodowych, diabetologicznych, niskocholesterolowych, ale o tym milczą celowo. Koreańskie badanie dotyczące żywienia w lotnictwie wykazało, że 89% starszych pasażerów z przewlekłymi schorzeniami otrzymuje standardowe posiłki zawierające do 4000 mg sodu na tacę, co dwukrotnie przekracza dzienną normę i powoduje wzrost ciśnienia o 20-30 punktów w ciągu 2 godzin po posiłku. Specjalne menu opracowane przez dietetyków zawierają świeże warzywa, chude białka bez ukrytej soli, idealne dla starszych osób, zapobiegając kryzysom nadciśnieniowym na wysokości. Należy zamówić przy rezerwacji lub na 24 godziny przed, podając kody DBML diabetologiczne, LFML niskotłuszczowe, LSML niskosodowe. To jest bezpłatne. Otrzymasz osobną tacę wcześniej niż inni, jakość zazwyczaj jest wyższa od standardowej o 30-40% pod względem zawartości witamin i świeżości składników według niezależnych testów. Szóste. Przedłużenie tranzytu z hotelem jest bezpłatne. Jeśli twój plan podróży obejmuje przesiadkę i czujesz się zmęczony, starsi pasażerowie mogą żądać przedłużenia tranzytu o dobę z zakwaterowaniem w hotelu na koszt linii lotniczej. Duńskie badanie dotyczące lotnictwa wykazało, że 73% starszych pasażerów powyżej 70 roku życia doświadcza niebezpiecznego wyczerpania podczas lotów trwających dłużej niż 8 godzin z przesiadkami krótszymi niż 4 godziny, co zwiększa ryzyko zawału serca na lotnisku o 59%.
Ale nie wiedzą o prawie do odpoczynku między lotami. To prawo ma zastosowanie, jeśli czas przesiadki jest krótszy niż 3 godziny, co jest niewystarczające do regeneracji sił, zwłaszcza po lotach transatlantyckich lub międzykontynentalnych. Podejdź do stanowiska transferowego. Wyjaśnij, że jesteś osobą starszą i potrzebujesz odpoczynku. Proszę o przebukowanie na jutrzejszy lot z hotelem ze względu na stan zdrowia. Miej przy sobie ciśnieniomierz pokazujący podwyższone ciśnienie, to wzmocni Twoją pozycję. Większość zgodzi się, oferując voucher na hotel, wyżywienie i transfer, aby uniknąć incydentu medycznego na następnym locie, który kosztowałby ich dziesiątki tysięcy dolarów odszkodowań i kar. Siódme. Tlen w przypadku dyskomfortu jest natychmiast udostępniany. Każdy pasażer powyżej 65 roku życia może zażądać dodatkowego tlenu w przypadku odczuwania braku powietrza lub duszności bez dokumentów medycznych. Szwajcarski Instytut Medycyny Lotniczej ustalił, że 94% starszych pasażerów doświadcza spadku saturacji tlenu we krwi poniżej 90% na wysokości przelotowej, co odpowiada wspinaczce na górę o wysokości 2400 metrów, gdzie powietrze jest rozrzedzone o 25%. To szczególnie niebezpieczne dla osób z POChP i niewydolnością serca. Na pokładzie wszystkich samolotów znajdują się przenośne butle tlenowe do celów medycznych, nie tylko w nagłych przypadkach zatrzymania oddechu, ale także do wsparcia profilaktycznego. Jeśli poczujesz duszność, ucisk w klatce piersiowej, zawroty głowy lub osłabienie, natychmiast naciśnij przycisk i powiedz: potrzebuję tlenu, ciężko mi oddychać. Są zobowiązani do zapewnienia maski, zmierzenia saturacji przenośnym pulsoksymetrem i zapewnienia wsparcia tlenowego na cały lot. To bezpłatna pomoc medyczna ratująca życie rocznie setkom starszych pasażerów przed powikłaniami hipoksycznymi. Ósme. Miejsca obok bliskich za darmo. Linie lotnicze pobierają opłatę za wybór miejsc, ale starsi pasażerowie podróżujący z małżonkiem lub opiekunem mają prawo siedzieć obok siebie bezpłatnie ze względów bezpieczeństwa. Argentyńskie badanie opłat lotniczych wykazało, że 87% starszych par płaci średnio 40-60 dolarów za miejsca obok siebie, nie wiedząc, że mogą domagać się ich bezpłatnie, powołując się na medyczną konieczność wzajemnej pomocy, co rocznie przynosi liniom lotniczym nielegalny zysk w wysokości 300 milionów dolarów tylko w Ameryce Łacińskiej. Jeśli jedno z Was przyjmuje leki według harmonogramu, potrzebuje pomocy w poruszaniu się lub ma zaburzenia poznawcze wymagające nadzoru, to jest to legalna podstawa do żądania bezpłatnego zakwaterowania razem dla zapewnienia bezpieczeństwa i terminowej pomocy.
Podczas rejestracji online, jeśli system wymaga opłaty, nie płać, przyjdź na lotnisko do stanowiska rejestracyjnego i wyjaśnij. Jesteśmy starszą parą, potrzebuję pomocy, małżonek ma leki, kontrolę ciśnienia, musimy siedzieć razem z powodów medycznych i bezpieczeństwa. Większość linii lotniczych umieści was bezpłatnie, przekształcając miejsca, aby uniknąć incydentu, gdy jedna osoba potrzebuje pilnej pomocy, a małżonek znajduje się na drugim końcu kabiny, niezdolny do pomocy. Dziewiąte. Dodatkowy bagaż na leki za darmo. Starsze osoby z przewlekłymi schorzeniami mogą przewozić nieograniczoną ilość leków i urządzeń jako dodatkowy bagaż podręczny, który nie wlicza się do limitu wagowego. Australijski Urząd Lotnictwa Cywilnego potwierdził, że 92% starszych osób nie wie, że bagaż medyczny jest zwolniony z ograniczeń i upychają niezbędne leki w walizkach, gdzie temperatura w komorze bagażowej może osiągać minus 40 stopni, niszcząc insulinę i inne leki wrażliwe na temperaturę, czyniąc je nieskutecznymi i niebezpiecznymi. Możesz zabrać osobną torbę z insuliną, strzykawkami, glukometrem, ciśnieniomierzem, inhalatorami, nitrogliceryną, koncentratorem tlenu, nebulizatorem oraz wszelkimi niezbędnymi lekami i urządzeniami plus standardowy bagaż, to nie będzie uważane za przekroczenie. Podczas rejestracji lub kontroli, jeśli mówią, że masz za dużo toreb, spokojnie wyjaśnij, że to sprzęt medyczny i leki, które nie wchodzą w limit zgodnie z międzynarodowymi przepisami IATA, pokazuj recepty. Dziesiąte. Priorytetowy zwrot bagażu jako pierwszy obowiązkowo. Mało kto wie, że starsi pasażerowie mogą żądać, aby ich bagaż był oznaczony priorytetową etykietą Priority, gwarantującą pierwszeństwo w odbiorze bagażu, omijając oczekiwanie. Chilijskie badanie logistyki lotniskowej wykazało, że 81% starszych pasażerów czeka przy taśmie średnio 37 minut, wyczerpanych po długim locie, nie wiedząc, że mogliby odebrać bagaż w ciągu pierwszych 5 minut i natychmiast opuścić lotnisko, unikając tłumów i długiego stania na nogach, co zwiększa ryzyko obrzęków i zakrzepicy. Priorytetowa obsługa zazwyczaj przysługuje pasażerom klasy biznes oraz elitarnym członkom programów lojalnościowych, ale jest również dostępna dla starszych osób ze względów medycznych na życzenie bezpłatnie. Przy odprawie poproś pracownika. Proszę, przyczepcie priorytetową etykietę Priority do mojej walizki. Jestem osobą starszą, trudno mi długo stać przy taśmie czekając na bagaż, większość zgodzi się bez wahania, widząc twój wiek w paszporcie. 11. Bezpłatny transfer z samolotu jest obowiązkowy. Gdy samolot parkuje w oddalonym miejscu, a pasażerowie idą pieszo po płycie lotniska, starsi ludzie mają prawo żądać indywidualnego transferu autobusem lub specjalnym środkiem transportu.
Turecka administracja lotnicza wykazała, że 79% starszych pasażerów naraża się na upadki, idąc po nierównym asfalcie lotniska z pęknięciami i dziurami pod palącym słońcem lub ulewnym deszczem, pokonując odległości do 300 metrów, co powoduje przyspieszenie pulsu do 140 uderzeń, co jest niebezpieczne dla osób z problemami sercowymi, nie wiedząc o prawie do transportu do terminala. Szczególnie niebezpieczne są schody bez teleskopowych rękawów, gdzie trzeba schodzić po stromych metalowych stopniach o wysokości do 6 metrów, a następnie iść po otwartej płycie, wietrzonej wiatrem, do autobusu. Jeśli widzisz, że będziesz musiał iść pieszo jeszcze będąc w samolocie, natychmiast powiedz stewardesie: jestem osobą starszą z problemami serca i stawów. Nie mogę pokonać takiej odległości pieszo. Potrzebuję transportu bezpośrednio od schodów do budynku terminala. Są zobowiązani wezwać służby naziemne, które przyślą specjalny mikrobus lub golfowy wózek, który cię dowiezie. 12. Badanie lekarskie w punkcie medycznym lotniska jest zawsze bezpłatne. W każdym międzynarodowym porcie lotniczym znajduje się punkt medyczny, w którym dyżuruje wykwalifikowany lekarz, a starsi pasażerowie mogą uzyskać bezpłatną konsultację, pomiar ciśnienia, poziomu cukru oraz EKG przed wylotem. Greckie badanie medycyny lotniskowej wykazało, że 96% starszych osób nie wie o istnieniu tej usługi i wsiada do samolotu z ciśnieniem 180 na 110 lub poziomem cukru powyżej 15 milimoli, narażając się na zawał serca lub udar w trakcie lotu na wysokości, gdzie ciśnienie w kabinie i niedobór tlenu pogarszają stan 3 razy szybciej niż na ziemi. Jeśli czujesz się źle, masz zawroty głowy, ból w klatce piersiowej, przyspieszone tętno, duszność, wysokie ciśnienie, przed wylotem kategorycznie nie wsiadaj do samolotu, natychmiast idź do punktu medycznego, zazwyczaj znajduje się on w strefie odlotów, w pobliżu wyjść na pokład lub w strefie tranzytowej, oznaczony czerwonym krzyżem i napisem Medical Center. 13. Zwolnienie z obowiązku zdejmowania obuwia jest obowiązkowe. Osoby starsze z cukrzycą, artretyzmem, obrzękami, żylakami mogą kategorycznie odmówić zdjęcia obuwia podczas kontroli bezpieczeństwa, powołując się na przyczyny medyczne. Służby bezpieczeństwa są zobowiązane do stosowania alternatywnych metod kontroli. Kanadyjska Agencja Transportu Bezpieczeństwa oficjalnie potwierdziła, że 84% osób starszych powyżej 75 lat jest automatycznie zwolnionych z obowiązku zdjęcia obuwia w USA i Kanadzie, ale służby bezpieczeństwa lotnisk w innych krajach rzadko informują o tej zasadzie, wymagając zdjęcia obuwia od wszystkich, co dla diabetyków z neuropatią i słabym gojeniem ran może prowadzić do infekcji, owrzodzeń, amputacji z powodu brudnej podłogi podczas kontroli. Zdjęcie i założenie ciasnego obuwia ortopedycznego z twardymi zapięciami i wkładkami może być fizycznie męczące dla osób starszych z artretyzmem, zniekształconymi stawami palców, ryzyko utraty równowagi i upadku podczas stania na jednej nodze na śliskiej podłodze jest ekstremalnie wysokie.
Twarda podłoga bez poręczy i wsparcia jest śmiertelnie niebezpieczna dla osób z osteoporozą. Gdy służba bezpieczeństwa wymaga zdjęcia obuwia, zatrzymaj się spokojnie, ale stanowczo powiedz: jestem osobą starszą powyżej 75 lat, mam cukrzycę, stopę cukrzycową, artretyzm, żylaki, fizycznie nie mogę bezpiecznie zdjąć obuwia. Proszę o zastosowanie alternatywnej metody kontroli bez zdjęcia obuwia, zgodnie z międzynarodowymi zasadami. 14. Anulowanie biletu bezpłatnie w ciągu doby gwarantowane. Mało znana zasada ochrony konsumentów daje wszystkim pasażerom, w tym osobom starszym, absolutne prawo do anulowania lub zmiany rezerwacji w ciągu dokładnie 24 godzin od zakupu bez żadnych kar czy opłat, nawet jeśli świadomie kupili najtańszy, bezzwrotny taryf. Belgijskie badanie praw pasażerów lotniczych ujawniło szokującą statystykę, że 91% wszystkich pasażerów nie ma pojęcia o tej fundamentalnej zasadzie i co roku tracą łącznie miliardy dolarów euro na niesprawiedliwych karach za zmiany i anulacje, które mogliby dokonać całkowicie za darmo w pierwszych 24 godzinach po rezerwacji, co stanowi czysty, nielegalny zysk linii lotniczych. Jest to szczególnie krytyczne dla osób starszych, które często impulsywnie rezerwują bilety online, ulegając reklamom niskich cen, a następnie po kilku godzinach trzeźwo zdają sobie sprawę, że wybrały skrajnie niewygodny, nieodpowiedni czas wylotu, zbyt wczesny lub zbyt późny, lub nagle ich stan zdrowia się pogorszył, pojawiły się przeciwwskazania do lotu, które wymagają odłożenia podróży.